Witam serdecznie. Dzisiaj ogrzewanie podłogowe w domu według projektu Amor Bis. Wykonaliśmy w tym domu instalację rekuperacji. Link do filmu wrzucę w opisie. A dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak robimy ogrzewanie podłogowe pod pompę ciepła. Jesteśmy na parterze, w pomieszczeniu kotłowni, maszynowni, jak to tam zwał, gdzie będzie pompa ciepła, gdzie będzie rekuperator. Mamy rozdzielacz do ogrzewania podłogowego. Tutaj na parter dajemy 10 obwodów. Instalacja do rozdzielacza wykonana jest w peksie 32. Idzie tutaj pod podłogą. Ta instalacja została nabita powietrzem, trzyma już ponad tydzień czasu, więc wiemy, że jest szczelne. Na to układamy rurki peksowe, czyli rurki bez wkładki aluminiowej, które nigdzie nie będą miały połączenia między rozdzielaczem a powierzchnią grzewczą i wiemy, że to też będzie na pewno szczelne. My używamy akurat rozdzielaczy ze stali nierdzewnej. Mają one troszeczkę większy przekrój jakby w środku, dzięki czemu zapewniamy troszkę większy przepływ. I teraz tak, na styropian, który ułożył jakby inwestor, tak naprawdę ułożyła to firma, która robi posadzki, położyliśmy folię. Jest to zwykła, typowa, normalna folia do ogrzewania podłogowego. Przypomnę tylko, że ta folia nie stanowi żadnej bariery jakiejś tam termicznej. Tak naprawdę jest to normalna folia z nadrukiem i ten nadruk pomaga nam ułożyć ogrzewanie podłogowe. Układamy tutaj wszystko w rozstawie co 10 cm, a łazienki co 7,5. Mamy zrobioną tutaj łazienkę. Tak to wygląda. Górę już mamy ułożoną. Ja Wam ją za chwilę pokażę, jak ułożymy cały dół. Jak ułożymy cały dół, to wszystko pokażę, jak to jest zrobione. Tutaj mamy wydzieloną strefę, gdzie nie będziemy układać ogrzewania podłogowego, bo jest spiżarka. W salonie mamy 4 obwody plus piąty na kuchni. Także my bierzemy się za układanie ogrzewania. Jak wszystko ułożę, pokażę Wam górę, dół, jak żeśmy to wszystko zrobili. Jak ktoś nas ogląda, kto buduje dom według tego projektu, będzie mógł sobie zobaczyć, jak my żeśmy to zrobili. Zawsze to jest jakaś taka podpowiedź, może się to komuś przyda. I co? Ja się żegnam, znikam, że tak powiem, na sekundę i jak wszystko zrobimy, to widzimy się ponownie.
Słuchajcie, mamy to, zrobiliśmy ogrzewanie. Jesteśmy na następny dzień. Skończyliśmy wczoraj, ale było już za ciemno, żeby coś nagrać. I zobaczcie, jak to wyszło. Tu już mamy wszystko podłączone. Nabiliśmy powietrzem instalację, żeby nie było, że coś nam zamarznie. Rozdzielacze mamy ładnie opisane, żeby nam się nie myliło, która pętelka to która pętelka, bo dzisiaj pamiętamy i jutro nie będziemy wiedzieć. Tym bardziej jakby inwestor później chciał robić jakieś sterowanie ogrzewaniem podłogowym, no to jest kłopot. I tak jak wspominałem wcześniej, to już żeście widzieli, bo to już mieliśmy ułożone, to 7,5. Tu mamy sypialnię, tu będzie sypialnia główna na dole. Mamy dwie pętelki w rozstawie co 10 cm. Generalnie reszta jest zrobiona podobnie. Tak samo wiatrołap. W miejscach przejść do pomieszczeń, gdzie będą dylatacje, dajemy arop, dajemy peszel dylatacyjny. I tutaj mamy salon. Teraz oczywiście na pewno znajdą się osoby, które powiedzą, że to jest za gęsto, że można zrobić co 15, można zrobić, nie wiem, w rozstawie co 15 na 10 ze strefą brzegową. My żeśmy się przyzwyczaili tak robić. To się sprawdza. Tak mam u siebie w domu też zrobione. I jeżeli chodzi o rozkład temperatur, to przy podłodze, która ma temperaturę w granicach 23 stopni, ja mam w pomieszczeniu około 22. W łazience temperatura pokoju, temperatura podłogi w granicy 23-24 stopni daje naprawdę bardzo fajny komfort. Czyli nie mamy przegrzanych tych podłóg, a to wszystko fajnie grzeje, fajnie działa, a my mamy niską temperaturę zasilania, bo ta temperatura zasilania jest, jeżeli nie ma jakichś wielkich mrozów, to ona jest w granicy poniżej 30 stopni generalnie. Na powrocie mamy około 24 stopni, 23-24 stopni i temperatura zasilania nie przekracza 30 stopni u nas. No tak to mamy zrobione. Tak jak widzicie, pokój Martynki, łazienka. Tu mamy Paulinę i mamy Martynę. A przepraszam, tutaj jest Natalia. Także nikomu się już to nie będzie myliło, można to opisać. My używamy taką malutką drukareczkę do tego.
Jeżeli ktoś widział wcześniejszy film właśnie o rekuperacji, to wie, że tutaj są pod nami rury do rekuperacji i podzielę się patentem, który tak naprawdę tutaj żeśmy rozkminili i to wyszło troszkę przez pomyłkę. Poprosiliśmy panią inwestor, żeby zamówiła nam siatkę zbrojeniową, taką cieniutką, którą żeśmy chcieli położyć na rurę od rekuperacji, na tą folię i mówimy, tam gdzie są rury, jak coś to połapiemy trytkami. I słuchajcie, zaszła mała pomyłka. Pani inwestor przywiozła nam siatkę do elewacji. Słuchajcie, mega się sprawdza. Na styropian położyliśmy siatkę elewacyjną, przybiliśmy to klipsami od takera i na to dopiero folia i rury. Jak przybijamy rurę, ten klips jest praktycznie nie do wyrwania. Naprawdę mega dobrze trzyma. Także polecam do zastosowania komuś, kto układa ogrzewanie podłogowe, a ma rurę od rekuperacji i powiedzmy nie do końca ktoś ułożył wcześniej dobrze ten styropian, bo tutaj ta firma nie do końca się spisała i inwestorzy później poprawiali po nich ten styropian, żeby zrobić to lepiej. Ale okej, reasumując, tak wygląda ogrzewanie, które my wykonujemy w standardzie. Przypominam, że działamy na terenie województwa dolnośląskiego, ale też dojeżdżamy. Gdyby ktoś był zainteresowany takim ogrzewaniem, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Ja się żegnam, a następne nagranie będzie już w tym domu z montażu pompy ciepła albo z rekuperatora. Pozdrawiam, do następnego nagrania. Na razie, cześć.